Dzisiaj ujrzałem Pana Jezusa w przepięknej jasności oraz w obecności aniołów chwalących przepięknym śpiewem Stwórcę Najwyższego. Następnie Pan Jezus przemówił głosem miłości i łagodności. Drogi mój synu, musisz być odważny w wypełnianiu mojej woli. To ona doprowadzi ciebie do zbawienia. Proszę, zachowuj spokój w swoim sercu i nie lękaj się mojego nieprzyjaciela. Jesteś w moim sercu i w sercu mojego Kościoła. Proszę, dbaj o wszystkich, których posyłam do Ciebie. Otaczaj tychże wiernych szczególną opieką, gdyż są to dusze, które w świecie nie otrzymują zrozumienia. Kochaj każdego, przebaczaj wszystkim i nieustannie bądź samą miłością i miłosierdziem. Błogosławię wszystkich, za których się modlisz, i z łaską uzdrowienia przychodzę do tych, na których nakładasz swoje dłonie. Jezus.